Pierwsze piętro będzie składało się z samych białych, odwróconych yy, przodem jakby do środka. Drugie piętro zaczynamy od czarnych. Układamy trzy czarne obok siebie na odwróconych białych. To będzie nasze drugie piętro. W ten sposób. Następnie na kolejnym białym układamy jeden czerwony i na kolejnych białych układamy znowu trzy czarne. W ten sposób. Od razu na tych czarnych, które już mamy, układamy dwa czarne, łącząc tylko wystające skrzydełka z obu czarnych. Czyli jak tu już mamy czerwony, to ty, tutaj nie kładziemy czarnego. Tylko tutaj na te trzy czarne idą dwa czarne. Robimy to oczywiście, żeby nam konstrukcja za bardzo się nie rozwalała. Z drugiej strony robimy to samo. Na trzy czarne idą dwa czarne. W ten sposób. Na środku, nad tym czerwonym, łącząc na połączeniu jednego skrzydełka czarnego i jednego czerwonego, układamy czerwony i z drugiej strony tak samo. Resztę układamy z, w podstawie z białych, a u góry czerwony. Łącznie w podstawie jest szesnaście białych modułów w pierwszym rzędzie. Budujemy podstawę tak długo, aż uzyskamy szesnaście modułów i wtedy ją zamykamy. Tak to ma wyglądać. Teraz musimy dokończyć piętro, które zaczęliśmy tutaj dwoma czarnymi, dwoma czerwonymi i znowu dwoma czarnymi. Całe to piętro, czyli już nasze trzecie piętro, będzie składało się również z samych czerwonych i tutaj na ten czarny i na ten czerwony kładziemy czerwony.
W ten sposób. Kolejne dwa piętra będą składały się z samych czerwonych. Teraz musimy dołożyć jeszcze jedno piętro czerw- samych czerwonych, zwróconych y, przodem w tą stronę. Łącznie mają być trzy piętra pod rząd samych czerwonych. W ten sposób. Teraz na środku, nad tymi dwoma czerwonymi, kładziemy dwa czarne, tak żeby były pomiędzy naszymi nóżkami. W ten sposób. Resztę dopełniamy czerwonymi, ale odwróconymi do środka. Tak to ma wyglądać. Następnym ruchem będzie dodanie jednego żółtego na, na te dwa czarne, które tutaj mamy. Resztę rzędu dopełniamy czarnymi, odwróconymi już w normalną stronę, czyli przodem do zewnątrz. W ten sposób, tak to ma wyglądać. W kolejnym piętrze nad ten złoty i pojedyncze skrzydełka czarnych wkładamy dwa czarne, a resztę uzupełniamy czerwonymi, również odwróconymi już w normalną stronę. Tak to ma wyglądać. Kolejne piętro będzie składało się z samych czerwonych. Tak to ma wyglądać. W kolejnym piętrze użyjemy czterech beżowych. Rozmieszczamy je od środka, symetrycznie, po dwa w każdą stronę. W ten sposób. Resztę dopełniamy czerwonymi.
Tak to ma wyglądać. Kolejne piętro składa się z pięciu beżowych, które układamy na te, które były w poprzednim piętrze. Z tym, że z każdej strony bierzemy też jedno skrzydełko z czerwonego. W ten sposób. I tutaj też. Łącznie mamy pięć beżowych, resztę dopełniamy czerwonymi. W ten sposób. Kolejne piętro znowu będzie składać się z czterech beżowych. W ten sposób. Kolejne piętro będzie składało się z trzech beżowych, które kładziemy nie zabierając skrzydełek z czerwonych. W ten sposób. Resztę dopełniamy czerwonymi. W ten sposób. Kolejne piętro będzie składało się z samych czerwonych. W ten sposób. Teraz całe piętro będzie składało się wyłącznie z białych. W ten sposób. Następne piętro układamy z samych czerwonych, tylko że w każdy czerwony łapiemy po trzy kieszonki, żeby zmniejszyć ilość modułów w tym piętrze. Obojętnie w którą kieszonkę włożymy yy, dwie kieszonki, w którą jedną. Ważne, żeby po prostu było zachowane to, że do jednego modułu idą trzy kieszonki. Ostatni moduł wyjdzie nam pojedynczy, ponieważ nie ma aż tylu potrójnych kieszonek. Tak to ma wyglądać w ten sposób, żeby to jeszcze wszystko się trzymało. Musimy dołożyć jeszcze jedno piętro z też samych czerwonych, normalnie już łącząc po jednej kieszonce, po jednym skrzydełku do każdej kieszonki.
Na koniec całą budowlę dopychamy, żeby nasze moduły dosyć stabilnie się połączyły. I na koniec całą, całą górę jakby ściągamy do środka, żeby jak był ten otwór u góry był jak najmniejszy. Na koniec musimy przykleić oczka. Umieszczamy je y, odliczając no, w tym miejscu. To jest y, w przedostatnim rzędzie beżowych, drugi y, od końca i teraz od, on jest jakby, oczko powinno być pomiędzy tym na samej górze, a tą przerwą w tym miejscu. I z drugiej strony robimy tak samo. Nad ostatnim beżowym w ostatnim piętrze, pod nim w tym miejscu umieszczamy oczko. Następną czynnością jest zrobienie z kawałka bibuły lub papieru takiego kawałka zwiniętego. Z niego zrobimy buźkę. Umieszczamy ją na tym beżowym, który jest w drugim piętrze środkowym. Ostatnią czynnością będzie dodanie końcówki czapki. Możemy, to, to jest bawełna, możemy ją uzyskać na przykład rozdzierając taki płatek i wyciągając ze środka po prostu takie kołtuny. Umieszczamy ją na, na czubku w ten sposób. Na sam koniec do zrobienia zostają nam rączki. Żeby je zrobić, potrzebujemy spłaszczonych modułów. Będą to dwa czerwone, dwa beżowe i dwa białe. Najpierw bierzemy czerwony i umieszczamy w nim jeden biały, a w białym jeden beżowy. Łączymy tak, żeby w każdą kieszonkę poszła, poszło jedno skrzydełko. Tak wygląda gotowa rączka. Druga jest robiona dokładnie tak samo. W czerwony idzie biały, a w biały idzie beżowy. Rączki umieszczamy odliczając, tutaj mamy y, najniższy beżowy, od niego odliczamy jeden, drugi i za tym drugim wpinamy rączkę.
W ten sposób. Z drugiej strony tak samo. Jeden, drugi i za nim wpinamy rączkę. Jeżeli chcemy, żeby był nasz Mikołaj bardziej nasz, yy, taki chętny jakby do przytulania, że tak powiem, możemy umieścić rączki o jedno bliżej, odliczając tylko jeden. Wtedy wygląda bardziej przyjaźnie. Nasz Mikołaj jest gotowy.